To, że dwie proste przecinają się w punkcie P, oznacza, że współrzędne tego punktu spełniają układ równań opisujących te proste. Także w pierwszym rozwiązaniu rozwiążemy po prostu układ równań. To można zrobić na kilka prostych sposobów. Możemy skorzystać z metody podstawiania albo z metody przeciwnych współczynników. No i właśnie posłużymy się tą drugą metodą. Na początek pomnóżmy pierwsze równanie przez minus 2, co spowoduje, że przed y pojawi się plus 6. No i teraz jak dodamy stronami te dwa równania, to y ulegają redukcji. Dostaniemy minus 4x plus 5x, czyli x po lewej stronie, a po prawej stronie dostaniemy minus 8 plus 7, czyli po prostu minus 1. To oznacza, że już można odrzucić odpowiedź z punktu D i odpowiedź z punktu A. Teraz podstawiamy minus 1 w miejsce x do pierwszego równania. To nam daje minus 3y równe 4 plus 2, czyli 6. Po podzieleniu obu stron przez minus 3 dostaniemy y równy minus 2. Zadanie rozwiązane. W drugim rozwiązaniu po prostu przetestujemy zaproponowane punkty P. Na początek z punktu A mamy x równy 1 i y równy 2. Teraz podstawiamy te dwie liczby do pierwszego równania. No i dostaniemy 2 razy 1 minus 3 razy 2 ponoć równe 4. Ale lewa strona jest ujemna, to równanie jest sprzeczne, zatem na pewno ten punkt nie leży na tej prostej. Testujemy zatem kolejny punkt. Po podstawieniu znowuż do pierwszego równania dostaniemy 2 razy minus 1 minus 3 razy 2, co daje jeszcze bardziej ujemną liczbę niż za pierwszym razem, także nie ma mowy, żeby to było 4. Znowu sprzeczność, więc punkt B, do tej pory nieanalizowany, też odpada. Punkt C, jak już wiemy, jest dobry, ale pro forma napiszmy pierwsze równanie gra, drugie równanie też gra, proszę sprawdzić. No i to jest nasze rozwiązanie. Samodzielnie proszę sprawdzić, że punkt P z punktu D, z odpowiedzi D, też nie jest dobry. Już pierwsze równanie daje sprzeczność. Trzecie rozwiązanie będzie geometryczne. Po prostu narysujemy obie proste i sprawdzimy, w którym punkcie przecinają się te proste.
W tym celu przekształćmy oba równania do postaci kierunkowych. Na początek pierwsze równanie, może 3y niech wyląduje po prawej stronie, żeby był znak plus przed trójką. Po lewej będzie 2x minus 4. Po zamianie stron wygląda to właśnie tak. I teraz dzielimy obie strony przez trójkę, co daje współczynnik kierunkowy 2 trzecie i wyraz wolny równy minus 4 trzecie. To znaczy, że ta prosta wznosi się na zasadzie 3 kratki w prawo, 2 kratki w górę, a punkt przecięcia prostej z osią y to minus 4 trzecie. Druga prosta i analogiczne przekształcenia. Po prawej stronie będzie 6y, po lewej 5x minus 7 i zamieniamy strony miejscami. Po podzieleniu przez 6 dostaniemy współczynnik kierunkowy 5 szóstych i wyraz wolny minus 7 szóstych. Teraz przystąpmy do rysowania tych prostych. Zwróćmy uwagę na to, że jak za x podstawimy dwójkę tutaj w pierwszym równaniu, to dostaniemy 4 trzecie minus 4 trzecie, czyli mamy już punkt kratowy 2,0. Oto ten punkt. I znając współczynnik kierunkowy 2 trzecie, możemy narysować inne punkty kratowe. 3 jednostki w prawo, 2 jednostki w górę. No i to wystarczy powielać odpowiednio w jedną i w drugą stronę. Zauważmy, że w tej chwili mam rozwiązanie, czyli punkt P z odpowiedzi C. Jeszcze jeden punkt. No i może już stąd narysujmy prostą. Pozostała jeszcze druga prosta. Też spróbujmy znaleźć punkt kratowy. Można trafić już w punkt P, minus 1, minus 2, ale ja postaram się znaleźć jakiś punkt przy dodatnim x. Podstawienie jedynki, dwójki, trójki nic nie da. Dopiero jak podstawimy piątkę, to dostaniemy 25 szóstych minus 7 szóstych, czyli 18 szóstych, a to daje 3. Także mamy punkt nieco dalej, 2, 4, 5 i 3, czyli w tym miejscu. I współczynnik kierunkowy to jest 5 szóstych. Także mamy wzrost na zasadzie 6 jednostek w prawo, 5 jednostek w górę. To byłoby 3, 3 i raz, 2, 3, 4, 5 tutaj w tym miejscu. No i to jeszcze może w tą stronę zróbmy. Właśnie jak stąd obniżymy o 5 jednostek i przesuniemy w lewo o 6, to trafiamy w nasze rozwiązanie. No i może jeszcze raz 5 jednostek w dół tutaj i 6 jednostek w lewo. Oto druga prosta. Widać wyraźnie, że punktem wspólnym tych dwóch prostych jest punkt z odpowiedzi C.